Środa. Dzisiaj zaczynam nagrywać od telefonu, bo muszę poopróżniać karty pamięci z aparatu. Dzień dobry. Jest po 5:00, za chwilę wychodzę na siłownię. Dzień póki co powoli. <laughs> Zacząłem od siłowni, później zakupy, tak? Byłem w sklepie. Byłem w Castoramie, później w Biedronce. Później wróciłem do domu, śniadanie, praca. Na przerwie skoczyłem do barbera i teraz co? Teraz wracam do pracy.
Witajcie po mojej pracy, ale dziwnie na siebie patrzeć w takich krótkich włosach w porównaniu do tego, co było wcześniej. Świeżo. <laughs> Dobra. Dzisiaj chcę przeszlifować to wszystko, co tam zrobiłem do tej pory, czyli ten twardszy gips. Dlatego kupiłem rolkę papieru ściernego. 40 to jest chyba, tak? Wiem, że on nie jest najlepszy do szlifowania, bo szybko się niszczy i tak dalej, ale przy tym twardym gipsie to będzie jak znalazł. Następnie po przeszlifowaniu zagruntuję to wszystko, a po zagruntowaniu, jak przeschnie, to będę wklejać flizelinę. Nie widać tego jakoś spektakularnie, ale każdy róg i każda spoina jest zagruntowana. W tej chwili to musi wyschnąć, a w trakcie jak to schnie, ja idę do stodoły, bo jeszcze jest parę rzeczy do zrobienia z tym samochodem. Także idziecie ze mną. Normalnie bym was nie brał. No, dodatkowy content dla was.
Auto znowu się grzeje, jak słychać pewnie silnik. Chodzi o to, że została zlana woda z układu chłodzenia. Woda destylowana, żeby nie było. I ostatnie czyszczenie, prawda? W tej chwili już wlałem płyn do chłodnicy, muszę go rozgrzać, żeby go odpowietrzyć i tak dalej. To nie jest odcinek o tym. Idziemy zobaczyć, jak tam grunt. Jeżeli będzie dalej mokro, to wyciągam kosiarkę i kontynuuję koszenie i rozrzucanie tej trawy pod maliny. I nie tylko. W inne miejsca też zacznę rozrzucać. To jest tak naprawdę pomysł z komentarzy. Więc czytam komentarze, rozmyślam nad nimi i czasami te pomysły wdrażam, a czasami nie. Tak to jest. <laughs> Także idziemy, bo zabieram was zobaczyć, jak tam grunt. A auto niech sobie chodzi. No jeszcze trochę mokre. Trochę mokre, ale zajmę się tym, a nie trawą. Mam nadzieję, że w miarę szybko pójdzie. Kwestia rozrobienia gipsu i takich rzeczy, to może akurat tutaj wszystko zdąży już całkowicie wyschnąć. A naprawdę chcę mieć to z głowy, chcę, żeby to sobie schło, żebym jutro mógł zacząć szlifować to, znowu gruntować i znowu szpachlować. Bo czas goni. Zima już niedługo. Ja muszę mieć łazienkę, muszę mieć kuchnię, a nie zacznę kuchni, dopóki nie zrobię łazienki. Muszę mieć przedpokój. Naprawdę dużo rzeczy jest jeszcze do zrobienia, a czasu coraz mniej.
Co za dramat. Oj, to będzie trudne. Bardzo źle mi idzie, więc sorry, ale wyłączam kamerę i skupiam się bardziej na robocie niż kręceniu. No, bywa i tak. <laughs> Nigdy nie myślałem, że będę z czołówką robić szpachlowanie jakieś w życiu swoim. Wyładowała się latarka ta moja, co używałem wcześniej i ona się strasznie długo ładuje, więc wziąłem czołówkę i zacząłem szpachlować z czołówką, więc nie dość, że źle mi szło, to jeszcze skończył się prąd, dlatego też nie nagrywałem, tylko etapy Wam pokazywałem. Jeżeli chodzi o to, jak mi poszło, to z każdym następnym kawałkiem przyklejonym szło coraz lepiej. I zastanawiam się, czy to jest tak, że bo w pewnym momencie skończyła mi się flizelina i wziąłem nową. I wtedy to już był bardzo duży przeskok w jakości tej pracy. I zastanawiam się, czy to jest tak, że stara flizelina była już w jakiś sposób zepsuta i dlatego mi tak źle szło, czy po prostu wyrobiłem się i szło mi lepiej dlatego, że Odzyskałem ten ruch w rękach. To jest trochę jak z jazdą na rowerze, że jeżeli się lata nie jeździ na rowerze, to później jak się na niego wsiada, to trzeba się trochę, wiecie, przywyknąć do tego. Także może tak jest, może nie. W każdym razie jest zrobione. To jest najważniejsze. Jutro delikatnie to obskrobać, delikatnie to przeszlifować, zagruntować całość tym razem i przeszpachlować już gipsem finiszującym. W tej chwili nie wiem, czy słyszycie raptora, ale domaga się uwagi, a ja muszę jechać coś zjeść i się wykąpać. Jak wrócę, to może jeszcze coś zrobimy, a jak będę pamiętał, to pokażę Wam, co ugotowałem. Wróciłem. Jedzenie było takie inspirowane japońską kuchnią. Nie była to japońska kuchnia, ani żaden japoński przepis. Po prostu coś, co kiedyś robiłem według japońskiego przepisu i wyszło super. Teraz zrobiłem coś podobnego, bo dosłownie nie szukałem jakichś specjalnych składników, tylko dzisiaj jak byłem w sklepie, to złapałem, co było pod ręką z tamtego przepisu i mniej więcej go powtórzyłem. Nie wygląda to zbyt estetycznie, ale nie gotuję u siebie, nie mam swoich rzeczy wszystkich, więc nie będę zbytnio grzebać po szafkach. <sighs> Smakowało. <laughs> Po drodze się zastanawiałem, co jeszcze dzisiaj mogę zrobić i pomyślałem, że iść spać, wyspać się i zacząć jutro od nowa. Jutro później wstaję. Jutro nie będę wstawać tak wcześnie. Także widzimy się jutro. A, jeszcze koty nakarmię, żeby nie było. Także widzimy się jutro. Hej!